Pewnego razu wraz z żoną byliśmy na zakupach. Chcieliśmy zrobić większe zakupy, jednak był jeden problem. Nie było nas stać na samochód. Pracowałem za bardzo małe pieniądze i ledwo starczało nam na opłacenie czynszu za nasze gówniane mieszkanie. Żona wtedy nie pracowała, tylko siedziała w domu i opiekowała się naszym dwumiesięcznym dzieckiem. Robiłem wszystko, co mogłem, aby tylko odłożyć pieniądze na samochód, który znacznie ułatwiłby nam życie i w końcu po paru miesiącach mi się udało. Gdy powiedziałem żonie, że w końcu stać nas na samochód, była przeszczęśliwa. Niestety nie było zbyt dużego wyboru, a samochody nie spełniały do końca naszych oczekiwań, jednak ceny były naprawdę atrakcyjne. Nie mieliśmy dużych wymagań. Zapłaciliśmy, wypełniliśmy papiery i odjechaliśmy naszym nowym autem. Samochód był z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku. Mimo to jechało się nim naprawdę dobrze. Kolejnych parę miesięcy później sprzątałem jego wnętrze. Wtedy pod tylnym siedzeniem zauważyłem coś, czego nie widziałem nigdy wcześniej, mimo że wiele razy tam sprzątałem. Wziąłem latarkę i dostrzegłem czarne pudełko. Pomyślałem, że poprzedni właściciel auta musiał to zostawić. Gdy po nie sięgnąłem, okazało się, że to stara kaseta V H S. Miała na sobie napis Szczęśliwe wspomnienia. Miała zapewne tyle samo lat co auto. Nie miałem pojęcia, co z nią zrobić, ani nawet jak oddać ją właścicielowi. To dość dziwne, że chował ją głęboko pod siedzeniem. Nie chciałem, co prawda, naruszać niczyjej prywatności, jednak ciekawość zwyciężyła i po prostu musiałem zobaczyć, co znajduje się na tej kasecie. Poszedłem do schowka i wyjąłem swój stary odtwarzacz, który używałem jeszcze w liceum. Był trochę zakurzony, ale dalej sprawny, jak na stary sprzęt przystało. Włożyłem kasetę i zacząłem oglądać. Zaczynało się dość normalnie. Na nagraniu była rodzina spędzająca wspólnie święta. Otwierali prezenty i wyglądali na szczęśliwych. Potem zaczęło robić się dosyć dziwnie. Żona kłóciła się z mężem, a w tle płakały dzieci. Kłócili się coraz głośniej. Niestety nie rozumiałem wyraźnie, co mówią. Nagle nagranie się ucięło, a ekran zrobił się czarny do momentu, aż nie zaczęła się kolejna scena. To, co zobaczyłem, było chore i nie mogłem przestać myśleć o tym przez następne tygodnie. Kamera była ustawiona w ciemnym pokoju. Na ścianie wisiały zakrwawione narzędzia, a pod nimi leżały ludzkie części ciała. Żona oraz dzieci klęczały związane przed kamerą. Nie mogłem na to patrzeć i to jedyne szczegóły, jakie zapamiętałem. W pomieszczeniu był również mężczyzna, którego twarz nie była widoczna w kadrze. Odszedł na chwilę, zgasił światło, a to, co wtedy powiedział, nie może wyjść z mojej głowy po dziś dzień. Tym właśnie są szczęśliwe wspomnienia dla człowieka takiego jak ja. Jedyne, co słyszałem potem, to krzyki związanej rodziny. Musiałem wyłączyć nagranie, bo nie mogłem tego dłużej oglądać.
Wyjąłem kasetę i przez dłuższą chwilę nie wiedziałem, co ze sobą zrobić. Tamte ciała, krew i przerażone twarze rodziny zostały wypalone na zawsze w mojej głowie. Minęły godziny, zanim do kogokolwiek się odezwałem. W końcu zadzwoniłem na policję i powiedziałem im, co znalazłem. Po paru dniach śledztwa policjanci ustalili, że na nagraniu była rodzina, która zaginęła trzydzieści dwa lata temu. Ich dom został zburzony w dwa tysiące trzecim roku, a na jego miejscu powstał komis samochodowy. Dokładnie ten sam, w którym kupiłem samochód. Wtedy coś sobie uświadomiłem. Sprzedawca był bardzo podobny do mężczyzny z nagrania. Przypomniałem sobie, że zależało mu na szybkiej sprzedaży tego auta. Niedługo potem komis został zamknięty i obecnie jest opuszczony. Wielu moich znajomych polecało mi ten komis i mówiło, że można w nim kupić auta w atrakcyjnych cenach. Mijam go każdego dnia, gdy idę do pracy. Wiem, że policja dość dogłębnie zbadała tę sprawę, jednak do dziś nie słyszałem o postępach w sprawie, ani żadnych aresztowaniach. Obawiam się, że ten mężczyzna dalej gdzieś tam jest, a szczęśliwe wspomnienia są dla niego tym samym, czym były trzydzieści dwa lata temu.